Acetylen-tlen jest gazem, który stosowany jest do spawania gazowego, cięcia, lutowania. Gazy te są to jedne z najniebezpieczniejszych gazów grożącymi poparzeniami, cofnięciem się płomienia w skrajnych przypadkach powodujących wybuch. Butla tlenowa w środku pusta spręża od 200 do 300 bar, natomiast butla acetylenowa wypełniona w środku jest masą porowatą, acetonem, w którym spręża się acetylen. Acetylen ze względu na najlepsze cechy energetyczne, musimy pamiętać, że temperatura płomienia w płomieniu acetylen-tlen wynosi około 3100 stopni Celsjusza, jest z powodzeniem wykorzystywany we wszystkich procesach spawalniczych. Prędkość spalania mieszanki acetylen-tlen jest 2-3 razy szybsza niż prędkość spalania tlenu z innymi gazami palnymi. Acetylen został sklasyfikowany jako substancja skrajnie łatwopalna. Gęstość acetylenu jest zbliżona do gęstości powietrza, ułatwia tworzenie się mieszanin palnych i wybuchowych. Czysty acetylen może ulec gwałtownemu rozkładowi, czyli wybuchowi, jeśli ciśnienie przekroczy 0,2 megapascale w temperaturze pokojowej lub pod ciśnieniem atmosferycznym w temperaturze osiągnie 780 stopni Celsjusza. Acetylen wykazuje bardzo duże powinowactwo chemiczne do miedzi, srebra, rtęci, tworząc z nimi związki wybuchowe zwane acetylenkami. Mieszaniny acetylenu z powietrzem i tlenem są silne wybuchowe w szerokim zakresie tych stężeń gazów. Są one najszerszym ze wszystkich zakresów stężeń gazów palnych. Wybuchają one nawet przy ciśnieniu atmosferycznym, jeśli temperatura w jakimkolwiek miejscu osiągnie temperaturę zapłonu. Przy wzroście ciśnienia wybuchowość znacznie wzrasta. Niebezpiecznym zjawiskiem jest też odpalanie samego acetylenu. Przy małej ilości gazu w butli może wtedy dojść do cofnięcia się płomienia do butli. Dlatego też przed takim zjawiskiem powinny chronić spawacza bezpieczniki. Bezpiecznik przypalnikowe i przyreduktorowe. Przy używaniu gazów tlen-acetylen zwracamy też uwagę na sprawne reduktory, które na tlenie przykręcamy za pomocą klucza, pamiętając o tym, by ręce lub rękawice były czyste, wolne od tłuszczów i smarów. Zwracamy też uwagę na jakość węży gumowych, czy nie są uszkodzone, sparciałe. Do tlenu używamy wąż niebieski, do acetylenu brązowy. Acetylen nie jest gazem toksycznym, ale działa dusząco, głównie wskutek obniżenia ciśnienia cząstkowego w powietrzu. Może mieć działanie narkotyczne. Wdychany w stężeniu około 10% objętości wywołuje duszności, zawroty, bóle głowy oraz nudności, a w stężeniu 20 do 30% również zaburzenia koordynacji ruchowej.
Powyżej stężenia 30% może spowodować utratę przytomności, zaburzenia rytmu serca, wzrost albo spadek ciśnienia tętniczego we krwi, zatrzymanie krążenia. Dlatego warto wybrać doświadczonego partnera, który oferuje dostawy gazów i wsparcie specjalistów, którzy doradzą w wyborze optymalnej mieszanki spawalniczej. Dziękuję bardzo.